Pozew, odpis i potwierdzenie prosimy. Dobra. A podpisik pani nam złoży?
Z godziną?
Z godziną. Dziękuję bardzo. No, złożyliśmy pozew o ochronę dóbr osobistych pana Tomasza Pruszczyńskiego, które zostało, te dobra osobiste zostały naruszone przez wiceprezydenta miasta Rybnik. I pozew został złożony w Sądzie Okręgowym w Rybniku. Będziemy domagali się ochrony. Oprócz tego podjęliśmy też inne kroki prawne w związku z zniesławieniem pana Tomasza wobec sprawcy tego zniesławienia, czyli wiceprezydentem miasta Rybnika. W postępowaniu cywilnym żądamy wpłaty przeprosin i zadośćuczynienia na cele społeczne.
W jakiej wysokości?
20 tysięcy kwota tak naprawdę nie jest tutaj znaczna, ale dla podmiotu, który to będzie, dla którego zostanie to przekazane, na pewno ona będzie znacząca. Bardziej chodzi o zasady, że takich działań wiceprezydent miasta Rybnika nie powinien podejmować wobec żadnej osoby. Atak na media, bo tak to jest odbierane przez mojego klienta, media powinny być chronione w ten sposób, dlatego też prokuratura też powinna podjąć te działania. Oczywiście jest to określone w pozwie, w jaki sposób wiceprezydent ma przeprosić pana Tomasza Pruszczyńskiego.
Czy to jest dokładnie we wszystkich portalach, które były publikacje.
Czyli w wszystkich informacjach, tam gdzie prezydent przesłał informację o tym, że złożył zawiadomienie, tam chcemy, żeby jednak te przeprosiny się znalazły, żeby każdy czytelnik tych mediów mógł się zapoznać z tym, że te oświadczenia były nieprawdziwe.